Cześć! W dzisiejszym odcinku będziemy się bawić na placu zabaw dla koszatniczek. Tutaj będzie karton. Teraz musimy im przynieść jakieś zabawki. Wrzucimy orzeszki tutaj. Damy im jeszcze ich ulubione smakołyki. Też wrzucimy tutaj do ciężarówki, na przyczepkę do traktorka. Koszatniczki, jak widzicie, są bardzo energicznymi zwierzątkami. Uwielbiają tutaj właśnie odkrywać nowe miejsca. O, Sven próbuje się wydostać. Na szczęście koszatniczki nie, nie potrafią skakać aż tak bardzo wysoko. Raczej się wspinają. Więc myślę, że z tego kartonu póki co nie wyskoczą, bo jest dość wysoki. Co tam jest, Agusia? Garnuszek z piaskiem. Zobacz, teraz koszatniczka się kąpie. Jest tam piasek, jak w twojej piaskownicy? Nie, tutaj jest trochę inny piasek. My do kąpieli dla koszatniczek i szynszyli stosujemy specjalny piasek, yy, pucek. To jest w zasadzie nie piasek kwarcowy, ale pył wulkaniczny. Nie ma takich zakończonych ostro krawędzi, więc nie szkodzi tak koszatniczkom. Co tam masz? Piasek? A nie, coś znalazłaś. Co to jest? Pokaż. Pokaż, co znalazłaś. O, super, znalazłaś kupę. Dobra, to może, może ja to wezmę, dobrze? Kupkę koszatniczki. Tak, no zobaczcie, zrobiły już tutaj dość dużo kupek.
Dobra, żegnamy się już z wami. Koszatniczki się już wybiegały porządnie. Robimy papa koszatniczką. Jagusia, zrobisz jeszcze papa do kamerki. Zrób papa do kamerki.